Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz pole trapezu. I tutaj mamy informację taką, że długość dwóch kratek to jest 1 cm. Żeby obliczyć pole trapezu, to skorzystam ze wzoru. W nawiasie dodam długości dwóch podstaw, pomnożę przez wysokość i wszystko podzielę przez 2. I w naszym przypadku jedna podstawa to będzie która? Otóż podstawy musimy wiedzieć, że muszą być to dwa boki, które są do siebie równoległe, więc ten bok ma długość 5,5 cm, dodać. Drugi bok do niego równoległy to jest ten i ma 1,5 cm. Wszystko mnożymy przez wysokość. Wysokość to jest odcinek łączący te dwie podstawy, pod kątem prostym oczywiście, i tu mamy 2 cm, czyli razy 2 i wszystko dzielimy przez 2. 5,5 dodać 1,5 to wychodzi nam 7 razy 2 przez 2. Tutaj ładnie nam się dwójki poskracają, tak? Wychodzi sama siódemka, bo dwójka i dwójka się skróci. Czyli możemy powiedzieć, że pole tego trapezu wynosi 7 cm2. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.